Dzień dobry, witam uczniów klas szóstych na kolejnym spotkaniu z biologią. Dzisiaj omawiamy ptaki. Jak to możliwe, że latają? Ptaki występują na całej Ziemi, niemal we wszystkich strefach klimatycznych. Są to pierwsze z kręgowców omawianych w szkole, które są stałocieplne. Ptasie pióra pokrywające ciało ptaków spełniają różne funkcje. Tworzą warstwę ochronną zapobiegającą utracie ciepła oraz powierzchnię lotną. Często inaczej upierzone są samce i samice. Na zdjęciach głuszec zwyczajny. Widać, że samiec po prawej jest pięknie upierzony, dużo bardziej kolorowy niż samica po lewej. Budowa ptasiego pióra. 1. Chorągiewka. 2. Stosina. 3. Promienie. 4. Przypiórko. 5. Dudka. Zanim wynaleziono metalowe stalówki do pisania, pisano gęsim piórem, to właśnie dudka dawała się zaostrzyć i umożliwiała wykorzystywanie gęsiego pióra do pisania. Rodzaje piór ptasich. Pióro puchowe. Cienka oś, długie i miękkie promienie, a promyki nie łączą się ze sobą. Słabo przewodzą ciepło i tworzą wokół ptaka warstwę chroniącą go przed utratą ciepła organicznego. Człowiek używa tych piór jako wypełnienie kołder i poduszek. Niektóre ptaki wyściełają swoim puchem gniazda. Na zdjęciu gniazdo edredona wyścielone puchem. Jest to gatunek kaczki, inna nazwa to miękkopiór. Pokrywy. Grupy piór przykrywające inne grupy, np. lotki lub otwór uszny. Na zdjęciu pokrywy skrzydłowe drozdonia ognistogłowego. Lotki. Duże i sztywne pióra umieszczone na tylnej krawędzi skrzydeł tworzą powierzchnię nośną skrzydła. Sterówki. Pióra tworzące ogon. Osadzone są wachlarzowato, a ich liczba waha się między 8 a 24. Na zdjęciu sterówki mewy srebrzystej rozłożone w locie. Ptaki mogą latać dzięki kilku czynnikom. Aerodynamiczny kształt ciała, kończyny przednie przekształcone w skrzydła, silne mięśnie piersiowe poruszające skrzydłami, lekki szkielet, a w nim pneumatyczne kości, obecność piór. Na zdjęciu orzeł bielik afrykański w locie. Kości pneumatyczne ptaków zawierają puste przestrzenie wysłane błoną śluzową i wypełnione powietrzem. Pomagają ptakom w locie poprzez zmniejszenie całkowitej masy ciała. Płuca i worki powietrzne usprawniające wymianę gazową, która jest konieczna podczas lotu.
Na rysunku rozmieszczenie worków powietrznych u gołębia. 1. Kość ramieniowa. 2. Worek podwidełkowy. 3. Tchawica. 4. Worki powietrzne zwane workami piersiowymi. 5. Worki powietrzne zwane workami brzusznymi. 6. Płuca. Ptaki zwane nielotami utraciły zdolność latania. Na zdjęciu pingwin, struś i kiwi. Dziękuję, dzisiaj to wszystko. Zapraszam na następny odcinek.